Musimy pamiętać, że to samorząd zawodowy lekarzy sprawuje pieczę nad należytym wykonywaniem zawodu. Pierwszym elementem tego sprawowania pieczy jest decyzja o tym, czy osoba, która posiada właściwe kwalifikacje, kwalifikacje zweryfikowane przez samorząd zawodowy, może otrzymać prawo wykonywania zawodu lekarza. Przepisy ustawy o zawodach lekarza i lekarza dentysty wprowadzone w okresie pandemicznym dały takie uprawnienia urzędnikowi Ministerstwa Zdrowia. Uważamy to za nieprawidłowe. Dbając zatem o bezpieczeństwo pacjenta, ustaliliśmy pewne zasady, które dotyczą kluczowych wymogów stawianych kolegom z zagranicy. Taki pierwszy wymóg to dobra znajomość języka polskiego w mowie i w piśmie. Samorząd zawodowy stał, stoi i będzie stał na stanowisku, że znajomość języka polskiego umożliwiająca właściwą komunikację jest kluczowym elementem, który ma zapewnić bezpieczeństwo każdemu pacjentowi leczonemu na terenie Rzeczypospolitej. Drugim elementem, o którym nie możemy zapominać, to fakt, że przepisy zostały wprowadzone w okresie pandemii. Pandemii nie mamy. Pandemia została zakończona w czerwcu 2023 roku. Dlaczego zatem nie zostały deregulowane przepisy, które pozwalają w skrócony sposób wydawać prawo wykonywania zawodu tym, którzy mieli wspomagać polski system ochrony zdrowia? O jednej rzeczy wszakże musimy pamiętać i w samorządzie pamiętamy o tej kwestii. To jest pomoc obywatelom Ukrainy w związku z toczącą się wojną na terenie Ukrainy. To też do dzisiaj akceptujemy i do dzisiaj pomagamy ukraińskim lekarzom, którzy chcą spełnić wymogi samorządu zawodowego lekarzy i tym, którzy te wymogi spełniają. Rzeczywiście niezwłocznie to prawo wykonywania zawodu wydajemy. No i jeszcze trzeci element. Skoro mamy sprawować pieczę nad należytym wykonywaniem zawodu, to rzeczywiście musimy potwierdzić, iż osoba, która do nas się zgłasza, dysponuje nie tylko suchą informacją otrzymaną z urzędu, że we właściwy sposób kształtowała swoje umiejętności w okresie studenckim, Że we właściwy sposób, pełny sposób zdobywała doświadczenie, wykonując zawód poza terenem Rzeczypospolitej i taką informację chcemy otrzymać. Dlaczego? Ano dlatego, bo chcemy być odpowiedzialni za właściwą pomoc udzielaną polskim pacjentom. Chcemy, aby oni byli bezpieczni. Oczekujemy wobec tego niezwłocznej deregulacji niewłaściwych, błędnych, szkodzących pacjentowi przepisów.